Hej, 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 Night City! Ruszcie dupy z waszych ciasnych der, bo dzisiaj widać na niebie kryształowy pałac. Zajebiście wielką stację kosmiczną, której większość z was, śmiertelników, nigdy nie postawi stopy.
Dzień dobry, Vi. Ufam, że to była spokojna noc.
Mhm.
Nie masz żadnych nowych wiadomości. Masz dzisiaj zaplanowane jedno spotkanie. Afterlife. Delamain potwierdził przybycie o ustalonej godzinie. Zauważyłam, że twój kalendarz jest nieuzupełniony do końca miesiąca. Czy uruchomić funkcję planowania?
Nie, dzięki. Jest tak, jak ma być.
Znakomicie. Życzę miłego dnia.
Cześć, szefie.
Hej, jest już?
Jeszcze nie, ale będzie pewnie punktualnie. Za to jego ludzie węszyli tu wcześniej. Sprawdzali, czy jest czysto przed jego przyjściem. Myśleli, że ich nie widzimy.
Co ze sprzętem?
Broń jest. Reszta też. Zatankowana, gotowa do startu.
Dzięki. Niedługo będę.
Dzień dobry. Dziękujemy za skorzystanie z usług Delamain. Gdzie lecimy?
Lecimy do Afterlife.
Oczywiście. Korzystamy z uprzywilejowanego korytarza powietrznego. Nie przewiduję żadnych opóźnień.
Wspaniale.
Pozwolę sobie zauważyć, że wygląda pan na zmęczonego. Ciężka noc.
Ciężkie kilka tygodni.
Przykro mi to słyszeć. Sieć Delamain ma w swojej ofercie pakiety usług komplementarnych, które mogłyby stanowić znakomite remedium na pański stan zdrowia. Z wielką satysfakcją informuję, że Delamain nawiązał współpracę z Trauma Team. Dzięki temu mogę zaoferować pakiet usług medycznych w ramach promocji Bezpieczna Podróż.
Co za Arasaką? Jak wygląda sytuacja w mieście?
Pomyślałem, że to pana zainteresuje. Poważny kryzys w Arasace trwa nadal. Zagregowane informacje z mediów jednogłośnie wskazują na ekonomiczną, wizerunkową i polityczną klęskę tej korporacji. Secure Your Soul miał być największym sukcesem Arasaki. Stał się ich największym koszmarem. Stracili wszystkie zasoby.
Sprzedawali bogaczom obietnicę nieśmiertelności, a tak naprawdę dzięki engramom gromadzili wiedzę i władzę.
Otóż to. Wygląda na to, że pan i Afterlife jesteście na razie bezpieczni. Minie trochę czasu, nim Arasaka się przeorganizuje. Dotarliśmy na miejsce. Polecamy usługi Delamain w przyszłości. Życzę miłego dnia.
Polecamy usługi Delamain w przyszłości. Życzę miłego dnia.
Hej, ty tam! Tak, do ciebie mówię. Nie masz tego przypadkiem dosyć? Niech zgadnę. Na kolację żarcie stópki i żółta woda z kranu. Za oknem znowu jakaś cholerna strzelanina. A gdyby można było tak od tego uciec? A teraz pomyśl sobie, co gdyby tak poległ w kosmos? Na skraj świata i dalej. Wyślij wiadomość kosmos na 7299, a będziesz miał szansę wygrać dwutygodniowy pobyt dla dwojga w
Szefie?
Hej, Vi. Napijesz się czegoś?
To co zwykle.
Jasne. Ludzie czują, że coś się szykuje. Nie ukryjesz tego dłużej.
Nie będzie trzeba. Dzisiaj lecę.
Dzisiaj?
Jest z tym jakiś problem?
Nie, ale w takim razie potrzebujesz czegoś specjalnego. Rogue miała swój mały zwyczaj. Przed każdą dużą akcją wypijała szklaneczkę tequili, tej samej, którą pijał Silverhand. Kiedyś zapytałam, czy to na szczęście. Wiesz, co mi powiedziała? Że chodzi o wspomnienia. Że pamięć o Johnem pomaga jej się skupić na tym, co najważniejsze. Więc pomyślałam, że może zwyczajem Afterlife zrobię ci jeden z naszych sławnych drinków. Tylko powiedz czyj.
A co z moim drinkiem? Wypijmy za mnie. Przyda się.
Musiałbyś zginąć, żeby w Afterlife pojawił się drink na twoją cześć. Znasz reguły.
Ale ja umarłem, Claire.
Okej. To coś ci przygotuję. I powodzenia, Vi.
Vi, czekałem na ten moment. Spojrzeć w oczy nowej legendzie Afterlife. Przyznaję, to pewne przeżycie.
Cieszę się, że nie jesteś rozczarowany.
Siadaj, siadaj.
Jakie wieści?
No cóż, Vi. Twój wyczyn w Mikoshi znokautował Arasakę. Przyniósł ci fortuny i wpływy w tym mieście. Ale nie tylko.
Sparaliżowane systemy Japończyków pozwoliły moim ludziom skorzystać z paru nowych furtek.
Czyli nasza akcja jest aktualna.
Wycieki z Arasaki się potwierdziły. Kasyno rzeczywiście jest w trakcie testów nowych systemów zabezpieczeń. I rzeczywiście dzisiaj na moment je wyłączą. Zakładam, że wiesz już, jak to wykorzystać.
Masz jakieś wątpliwości? Chyba nie chcesz się teraz wycofać.
Wycofać? Na tym etapie? O nie. To nie byłoby opłacalne. Swoją drogą, jeszcze nikt nie zrobił takiej akcji jak ta. Tam, skąd pochodzę, mówią, że to po prostu nie może się udać. Mówią, że podejmujesz zbyt duże ryzyko, że poetycko ujmując, chcesz spalić się w słońcu.
Dlatego zleciłeś ten skok mnie.
A wiesz dlaczego? Bo jesteś kimś, kto zrobi wszystko, by zyskać choć cień szansy na przeżycie. Nawet jeśli na końcu tej drogi czekać będzie tylko śmierć.
Jutro o tej porze dane wszystkich klientów kasyna trafią do ciebie. Ale pamiętaj, co mi obiecałeś.
Pamiętam. Ja nie zapominam. Powodzenia.
Jestem na miejscu.
Znakomicie, niemal co do sekundy. To teraz moja kolej. Mhm. Dostałem sygnał, że satelity chwilowo oślepły. Maskowanie sygnatur włączone. Pamiętaj, masz tylko jedno podejście.
Powiedz mi coś, czego nie wiem.
Jak tylko się zacznie, nie będzie szansy na powrót. Bez szansy na ekstrakcję. Bez szansy na ocalenie, jeśli ktoś cię zauważy.
Wspaniale.
Ale jeśli to się uda, zyskasz więcej niż przypuszczasz.
Czasy, kiedy miałem dużo do zyskania, już minęły. Teraz po prostu nie mam nic do stracenia.
Ponura perspektywa. Ale kimże ja jestem, by cię oceniać?
Dobra. Zaczynam.
Powodzenia. Do zobaczenia na dole.
Bez odbioru.